Paweł Piekarczyk, cały czas w Ameryce. Jestem teraz w New Port Richey na Florydzie, niedaleko Tampy, nad Zatoką Meksykańską, w domu pana prezesa Wiesława Gołębiewskiego, mieszkającego w Stanach od początku lat 80., wyjechał jeszcze przed stanem wojennym. Był jedną z osób, które spowodowały, że w czasie olimpiady w Los Angeles pod napisem Hollywood, słynnym napisem Hollywood, znalazł się napis Solidarność. Był działaczem sportowym, był menadżerem sportowym, ale to nie wszystko, to jeszcze zdążymy opowiedzieć. Jest ważnym działaczem polonijnym, stworzył jeden z oddziałów Kongresu Polonii Amerykańskiej na zachodniej Florydzie.
Otóż dziękuję za takie piękne wprowadzenie. Otóż moją działalność w Stanach Zjednoczonych rozpocząłem od studiów na University of Denver, żeby uzupełnić brakujące wykłady do moich studiów magisterskich w Polsce. A w pracy zawodowej otrzymałem propozycję z Ośrodka Olimpijskiego Stanów Zjednoczonych w Colorado Springs funkcję menadżera kolarstwa szosowego mężczyzn. Znałem ten sport zupełnie nieźle z Polski, bo sam byłem zawodnikiem. Poza tym studiowałem trochę sport psychology, sport physiology i uważałem, że mogę być naprawdę przydatny tutaj najpierw w kolarstwie amerykańskim, a później kanadyjskim, bo tam właśnie pracowałem przez przeszło 6 lat. Uczestniczyłem w 3 Igrzyskach Olimpijskich, a moja ostatnia olimpiada to była w Barcelonie w 1992 roku. Otóż jeżdżąc po świecie z drużynami Stanów Zjednoczonych i Kanady, miałem okazję poznać środowiska polonijne na świecie, bo zawsze znalazł się czas również na trochę polskości, żeby odwiedzać parafie, żeby spotykać się w klubach. Należałem do Pomostu. Pomost to była organizacja która ściśle współpracowała z Solidarnością w Polsce. To my żeśmy zbierali pieniądze na farby drukarskie, to my żeśmy wysyłali różnego typu faksy, prawda, fotokopiarki. Dziś mam trochę niesmak, że budowałem w jakimś sensie Empire of Mr. Michnik, ale
Ale to nie ty powinieneś się wstydzić, tylko jednak mister Michnik powinien się wstydzić. Ty robiłeś rzecz dobrą, za którą jesteśmy ci wdzięczni, a Michnik to Michnik, że tak powiem, to skręcił.
w każdym razie idea była pomocy Solidarności wszędzie, gdzie to tylko jest możliwe. I faktycznie w czasie Olimpiady w 1984 roku właśnie zespół w Los Angeles Pomostu, działaczy Pomostu, spowodował, że udało nam się na wzgórzach Hollywood zamieścić taki wielki, wielki, piękny napis Solidarity Still Alive. Solidarność ciągle żyje. I to był taki gest dla Solidarności w Polsce. Oczywiście nie miało to nic wspólnego z samą olimpiadą w Los Angeles, ponieważ nie chcieliśmy wprowadzać polityki na stadiony. Natomiast wzgórza Hollywood były naprawdę najlepszym miejscem, żeby zaznaczyć dla świata, że Solidarność.
Tym niemniej, każdy, kto przyjechał na olimpiadę, poszedł zobaczyć napis Hollywood i przy okazji zobaczył <laughs> napis Solidarność, to
Oczywiście, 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 bo tak to działa.
też przypomnę. I ja pamiętam z kolei te czasy, no byłem w Polsce, byłem w tym, polscy sportowcy nie przyjechali na olimpiadę do kilku pod piracką flagą, o ile pamiętam, było.
Tak,
Natomiast tak to było, że wszystkie takie wyrazy myśmy wtedy w Polsce odbierali jakoś nieprawdopodobnie, były dla nas ważne. Czy to, co się działo podczas Mistrzostw Świata w Hiszpanii, czy to, co się działo w czasie tutaj olimpiady, kiedy, no, czy to fakt, że prezydent Reagan zapalił świeczkę, to były wszystkie takie rzeczy, które, no niby nic, no, jakiś aktor z Kalifornii pali świeczkę w oknie, a to były dla nas rzeczy absolutnie niezapomniane, niepodważalne i pierwszej wagi.
Tak, to prawda. I tak Polonia amerykańska również to przyjmowała z wielką nadzieją, wielką nadzieją. Wszyscy jeszcze wtedy byliśmy w jakimś takim duchu poparcia dla Lecha Wałęsy, dlatego dzisiaj tym bardziej jesteśmy zniesmaczeni, jak daleko fałsz i obłuda potrafiła wówczas funkcjonować.
Z samym Lechem Wałęsą ja bym może był jakby zniesmaczony, natomiast Lech Wałęsa nie był wodzem tej Solidarności, tylko był jej naczelnym przedstawicielem.
Nie, to prawda, to prawda, ale on bardzo, bardzo dużo zepsuł, bardzo dużo zepsuł.
To była praca dla Solidarności, a nie dla Lecha Wałęsy. To prawda.
Rozmawiałem z wieloma wysokiej klasy, między innymi z panią Walentynowicz i ludźmi, którzy wówczas ściśle, ale to są sprawy Solidarności. Przejdźmy na grunt amerykański. Otóż faktycznie działam tutaj w Polonii amerykańskiej, mimo że od przeszło 12 lat prowadzę Towarzystwo Naukowe, Światową Radę Badań nad Polonią, którą założył ostatni premier na obczyźnie, profesor Edward Szczepanik z Londynu. I to jest towarzystwo naukowe, które faktycznie zajmuje się sprawami Polaków mieszkających za granicą, nie tylko w konwencji Polonii Amerykańskiej, ale całego świata. Na przykład 2 tygodnie temu zorganizowaliśmy piękną konferencję online w Orchard Lake Schools, w Polish Mission, polskiej misji Orchard Lake Schools, gdzie naprawdę przez 2 dni były wspaniałe, wspaniałe referaty.
Tak, to jest cykliczna konferencja, ona odbywa się co rok, z reguły w Polsce. Zrobienie tego w Orchard Lake jest również aktem symbolicznym, ponieważ Orchard Lake w Michigan nad jeziorem, przepiękne, przepiękne miejsce. Poszukajcie Państwo w internecie, jak to wygląda. To jest jedyna polska wyższa uczelnia poza granicami Polski. Wygląda jak taki stary brytyjski kampus w najdroższym pewnie miejscu stanu Michigan. I to jest to działanie zupełnie symboliczne. Myśmy zresztą w Orchard Lake w zeszłym roku mieli zjazd klubów Gazety Polskiej, dlatego że to jest takie miejsce, które jest trochę zapominane, a nie wolno zapomnieć takiego miejsca. I to jest też duża zasługa, że tam się odbywają imprezy, które mogą się odbyć w zasadzie w każdym innym miejscu na świecie.
Tak, to prawda, dlatego serdecznie polecam. Całość konferencji można obejrzeć na stronach Światowej Rady Badań nad Polonią. Proszę tylko w Google wypisać nazwę naszego towarzystwa naukowego i w zakładce konferencje naukowe Jest całość dwudniowej konferencji. Naprawdę wspaniałe, wspaniałe referaty z wielu kontynentów od wybitnych profesorów, oczywiście polskiego pochodzenia.
Ale to jest rzecz, o której no teraz, bo mamy gorący, to jest rzecz, o której teraz może nie będziemy jakby głębiej mówić, dlatego że mamy bardzo gorący okres, bo dzisiaj mamy 3 dni do być może najważniejszych wyborów prezydenckich w Stanach Zjednoczonych, być może w ogóle jednych z najważniejszych wyborów współczesnego świata od wielu lat. Mamy szansę, czy oczekujemy starcia starającego się o reelekcję prezydenta Trumpa z starającym się o zastąpienie go Joe Bidenem. Ale patrzę sobie na ekran komputera, a na ekranie komputera jest zdjęcie uśmiechniętego pana prezesa i Corey Lewandowskiego. Kto to jest Corey Lewandowski?
Corey Lewandowski to jest wybitna postać, jeżeli chodzi o kampanie wyborcze najwyższych urzędników w Stanach Zjednoczonych. Corey Lewandowski był szefem kampanii wyborczej w 2016 roku i to on doprowadził do zwycięstwa Donalda Trumpa w 2016 roku. Obecnie jest doradcą prezydenta Donalda Trumpa i 2 tygodnie temu właśnie zostałem zaproszony na takie spotkanie w Tampie, to jest zachodnia Floryda, gdzie w zespole naprawdę kilkudziesięciu osób mieliśmy okazję porozmawiać o obecnej sytuacji przedwyborczej, bo faktycznie zbliżające się wybory to jest być albo nie być dla prawdziwych stosunków pomiędzy Stanami Zjednoczonymi i Polską. Nie łudźmy się, pamiętamy Obamę z 2009 roku, kiedy to w czasie wizyty w Europie, między innymi w Polsce, zlikwidował projekt tarczy antyrakietowej, która dla Polski i Czechosłowacji odgrywała wielką, wielką rolę.
Zwycięstwo Bidena i Harris w Stanach Zjednoczonych to jest likwidacja właściwie tego wszystkiego, co Donald Trump i strona polska potrafiła tak wspaniale przez ostatnie 4 lata zorganizować. I to nie tylko w dziedzinie militarnej, ale również w dziedzinie handlowej, w dziedzinie poparcia wielkiego projektu Trójmorza, które Stany Zjednoczone popierają. Musimy sobie zdawać sprawę, że jak Donald Trump nie wygra tych wyborów, to wszystkie te projekty i wszystkie te zamierzenia praktycznie zostaną zlikwidowane, ponieważ Biden i Harris będą kontynuować tą samą politykę, którą prowadził Obama, a pani Clinton mu dzielnie w tym pomagała, to znaczy podlizywanie się właśnie Moskwie, Putinowi, i to są te elementy, które zarzucają dzisiaj Trumpowi, co Polonia amerykańska wprost się śmieje, dlatego że Putin byłby ostatnim z polityków na świecie, który by popierał Donalda Trumpa na prezydenta w Stanach Zjednoczonych, bo on sobie dobrze zdaje sprawę, zresztą Donald Trump udowodnił to, wzmacniając Stany Zjednoczone w organizacji prawdziwej militarnej siły.
Dodajmy do tego jeszcze oczywiście sprawy cywilizacyjne, które są pewnie nawet ważniejsze, tylko jakby czasami umykają. To jest kwestia tego, że jednak prezydent Trump potrafi rozpocząć przemówienie od zdania „My chcemy Boga”, cytując przy okazji jedną z najważniejszych polskich pieśni kościelnych, potrafi z szacunkiem wypowiadać się o polskim dorobku, polskiej historii, potrafi fakt, że Corey Lewandowski, no przecież to nie jest nazwisko inne, to jest człowiek o polskich korzeniach, jest tak blisko Donalda Trumpa, fakt, że to wszystko są rzeczy, o których, no i oczywiście jego stosunek do kwestii aborcyjnych na przykład. To są te rzeczy, o których warto pamiętać, ale no...
Trump po prostu jest obrońcą cywilizacji zachodniej, a cywilizacja zachodnia opiera się na trzech filarach. To jest filozofia grecka, to jest prawo rzymskie i to jest chrześcijaństwo.
Bardzo fajnie, że to powiedziałeś, bo ja miałem takie wrażenie kiedyś dawno temu, odwiedzając tak zwane muzea historii naturalnej, że to są muzea dokładnie wszystkiego, Z wyjątkiem starożytnej Grecji, starożytnego Rzymu, białego człowieka i jego chrześcijaństwa.
Prawda. Tak, i Donald Trump właśnie dąży do tych wartości, chce odbudować cywilizację zachodnią i bardzo prosty sposób zmierza do tego, w czym mu przeszkadza całe lewactwo i liberalizm, nie tylko w Stanach Zjednoczonych, ale również w Unii Europejskiej. Pamiętajmy, że jeżeli Donald Trump nie wygra tych wyborów, to współpraca Stanów Zjednoczonych i Polski oczywiście będzie dalej kontynuowana, bo tu nie o to chodzi, o zerwanie stosunków dyplomatycznych. Tu chodzi o to, żeby miała zupełnie inny kształt, żebyśmy wszyscy budowali świat globalny, który akurat dla Polaków jest zaprzeczeniem całej naszej przeszło 1050-letniej historii i my Polacy akurat się nie zgadzamy, niezależnie od tego, gdzie mieszkamy na świecie, czy w Polsce, czy za granicą.
No i na koniec rzecz chyba najważniejsza, a może taka wisienka na tort. Ty spotkałeś się z Donaldem Trumpem.
Tak, to prawda. I to były lata 80. jeszcze.
Znaczy był wtedy, rozumiem, nic nieznaczącym miliarderem po prostu, tak?
Absolutnie biznesmen czystej wody i zorganizował wielki, wielki międzynarodowy wyścig na wschodnim wybrzeżu Stanów Zjednoczonych. Nazwał go nawet Tour de Trump, a ponieważ ja wtedy zarządzałem kolarstwem Stanów Zjednoczonych, a później Kanady, więc uczestniczyliśmy w tym wyścigu na zaproszenie Donalda Trumpa i akurat mój zawodnik w Nowym Jorku, prawda, wygrał etap, jeden z najważniejszych etapów. To jest bardzo dobry zawodnik, Kaczmarczyk, jego nazwisko. I Donald Trump w czasie...
2 lata wcześniej przyjechał do Ameryki, tak?
Tak. W każdym razie Donald Trump urządził taką kolację w Trump Tower, to jest ten piękny hotel w Nowym Jorku. I wieczorem w czasie tej kolacji nawet przyszedł do stołu naszej ekipy, przywitał się z wszystkimi, no i usiadł tak na 15-minutową kawusię, gratulując oczywiście zwycięstwa. I pamiętam jak dzisiaj, jak jeden z moich chłopców, zawodników zapytał go: panie Trump, a jak to trzeba zrobić, żeby wygrać duże pieniądze w kasynie, ponieważ Trump się wówczas zajmował budową wielu kasyn na terenie Stanów Zjednoczonych i nie tylko Stanów, ale nawet i na świecie. I Trump z uśmiechem mu odpowiedział: Tak, to trzeba być właścicielem kasyna, ale nie o tym chcę mówić.
To jest jeden z dowodów na to, że Donald Trump mówi prawdę.
Tak, otóż od razu widać było człowieka, który podejmuje decyzje, który nie boi się po prostu mówić prawdy. Od Trumpa wówczas już widać było tą jego energię, którą dzisiaj możemy obserwować, jak spełnia wspaniałą funkcję prezydenta Stanów Zjednoczonych.
Proszę Państwa, i to są Polacy w Ameryce. Tak wyglądają, to jest człowiek, który przyjeżdża jako pierwszą pracę, dostaje dowodzenie olimpijską ekipą Stanów Zjednoczonych. To jest inny gość, który po 2 latach przyjeżdża, od przyjechania wygrywa etap w bardzo ważnym, prestiżowym międzynarodowym wyścigu i to właśnie w Nowym Jorku. To jest Corey Lewandowski, który jest doradcą pana prezydenta Trumpa i który jest w gruncie rzeczy jakoś dołożył się do jego sukcesu w 2016 roku. Takich przykładów możemy ciągnąć, możemy tę listę ciągnąć długo, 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 długo i długo. Bo to są Polish Americans. Tak wyglądają Polacy w Ameryce. To jest jeden z nielicznych krajów na świecie, w którym można zostać stuprocentowym Amerykaninem, zostając stuprocentowym Polakiem. I żadnemu z tych skrzydeł nic od tego nie ubywa. Bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że będziemy niedługo świętować.
Ja również bardzo serdecznie dziękuję przede wszystkim idei klubów Gazety Polskiej, dlatego że wizyty pana Piekarczyka w Stanach Zjednoczonych są dla nas taką ucztą kulturową ze strony polskiej, a my tego kontaktu bardzo, bardzo potrzebujemy. Także serdeczne dzięki za te wizyty i one są naprawdę bardzo, bardzo potrzebne. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia w Polsce, jak wrócę. Do widzenia.
Okej, do widzenia.